Dzisiaj przychodzę do Was z taką małą przestrogą na temat tak zwanych fit produktów, czyli wszystkich light, zero, TP itd. Oczywiście jeśli chodzi o napoje zero, to jest to naprawdę spoko pomysł, oczywiście od czasu do czasu, jeśli ktoś ma tam problem z pozbyciem się całkowicie właśnie takich słodzonych napoi, jako okres przejściowy jak najbardziej można korzystać. Ale chodzi o kwestię tego, że dużo osób odchudzających wpada w pułapkę i to od lat tak naprawdę. Pamiętam, kiedy gdzieś tam zaczynały się moje przygody z odchudzaniem te ponad 10 lat temu, wchodziły wtedy takie produkty light, czyli tak zwane odtłuszczone. Tylko że pułapką było to, że zamiast tłuszczu, który jednak daje walory smakowe, były te produkty napakowane dużą, dużą ilością cukru, co wcale nie było zdrowsze. A więc tutaj dla osób odchudzających się, wiadomo, tutaj takie produkty fajnie przykuwają oko, nie? Bo są light, bo są fit, bo są bio nawet i super fajnie, tylko że nie ufaj nigdy do końca producentowi. To, że on sobie napisze na opakowaniu, że to jest super produkt do odchudzania, nie oznacza, że wcale tak musi być. Marketingowo można tak naprawdę sprzedać wszystko. Więc zawsze, ale to zawsze, niezależnie co zostanie napisane na tym opakowaniu, weź produkt do ręki, obróć go i przeczytaj skład. Odchudzanie nie polega na tym, że masz sobie ograniczać jakieś tam grupy produktów, chyba że faktycznie są to jakieś tłuszcze trans czy węglowodany w tej złej postaci, typu jakieś pączki, sztuczne słodycze i tak dalej. Ale wszystko z umiarem. Więc weź do ręki produkt, przeczytaj dokładnie skład i nie ufaj temu, że coś jest niby light, że coś jest niby zero, że coś jest niby tutaj wiadomo, jakieś bio, czy odchudzające, czy nie wiadomo co. Nie ma co od produktów na odchudzanie, możesz jeść wszystko i nie dawaj się nabierać tutaj na marketing takich firm. Więc jeszcze raz, bierzesz produkt, czytasz etykietę, czytasz skład, jeśli jest ok, rzucasz do koszyka. Uśmiechniętego odgrubiania.